Cześć! Jak zrobić w łatwy sposób szybką stronę internetową i przy tym, żeby była ładna, żeby dopasowywała się do urządzeń mobilnych? Wybierz sobie szablon strony internetowej, którą chcesz edytować z szablony webwave.pl. Wchodzisz w kreator stron internetowych Webwave i zaczynasz sobie edycję tego szablonu. Podmieniasz sobie zdjęcia, zmieniasz sobie tła dla kształtów. No, powiedzmy na to taki szary, ale ciemniejszy, żeby się fajnie wyróżniało. Chcesz sobie dodać jakiś opis do tego szablonu, na przykład pomoc 24. I tak każdy z tych elementów możesz sobie edytować. Jeśli jesteś elektrykiem na przykład z Poznania, to dopisujesz sobie tutaj do tekstu. Po prawej stronie masz wszystkie akcje, które możesz wykonać, wszystkie rzeczy, które możesz zrobić. Możesz efekty kolorów dodać, efekty powiązania. Tutaj są ustawienia dla RWD. Na górze tutaj w tym panelu mamy wszystkie strony, które są w tym szablonie i każdą z nich możesz sobie edytować. Wystarczy tutaj sobie zaznaczyć. Przejdźmy w ofertę. Jesteśmy teraz w podstronie oferta. Tutaj również możemy sobie dokonać zmian. Po wszystkich zmianach, które zrobisz, wystarczy, że wciśniesz publikuj i strona będzie opublikowana.